Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w LOKI.
Po trzy może gramy.
Wita się z wami D J Pallaside oraz...
Orson.
Jarifian.
E, no cóż, dobra, kontynuujemy to, co skończyliśmy w poprzednim odcinku. O, tutaj widzę skrzynię, panowie już opróżniliście. Chwilę mnie nie było już tutaj. Gdzie ty jesteś, bo cię nie mogę znaleźć? A tutaj się wpierdzielasz. Czekaj, bo ja chcę moje berło wypróbować. Ja coś się zbugowałem. Musiałem podpalić zimną trawę. No bez kitu, ja latam w miejscu, muszę paść. Muszę od czegoś paść po prostu. No bo to mi się odbuguje. Czekajcie, ja muszę coś tu... O, zabij mnie, zabij mnie, potworku, zabij mnie. Zabijcie mnie, potworki. Ale mi szybko o tych atrybutach powiedzieliście, miałem sześćdziesiąt atrybutów do rozdania.
<laughs>
Czemu ja wyszedłem od drugiej strony zupełnie? Dobra, chodźcie tu, nie? Sobie naładowałem. Dobra, idziemy, nie?
Kogo
Idziemy, idziemy, idziemy.
Ho, ho, ho! Dobre skille! Tak jest! Nawalamy! Aaaa!
<laughs>
Fajną błyskawicę mam, nie?
My aim is steady. Wow.
Dobra, no teraz my mamy tutaj jakoś...
Do tego tam.
A, tutaj ten typek.
Do duria!
Ten typek. Wow, ale tu mobów jest. Ale to jest dobre, nie? Ogień w lesie. To jest niebezpieczne, Greenpeace się zleci.
Fajną mam błyskawicę.
Nie, ja mam lepsze skille.
Zaraz to się kończy.
Właśnie mogę coś dodać? Nic nie mogę. Dobra, gadam z tym typem.
Nie mogę, mogę go... Mogę. Wzięliśmy jakiegoś nowego questa, zaraz zobaczymy co. Nie, ja nic nie mam. Wzięliście coś czy nie? <laughs> O, sorry, przypaliłem go.
<laughs>
Dobra, macie jakiegoś questa czy nie?
A co on z nim gada?
Dobra, no to Orson tam gadaj, gadaj. E, ja nagrzeję w kominku, bo to zimno.
Dobra, do miasta musimy chyba się wcofnąć.
<laughs> Do miasta? A, widzę, mamy już coś na mapie. Pokreślone. To lecimy. Siema.
A nie, do Bogatyra muszę iść.
Ale te moby się jarają normalnie wszyscy.
Wyglądasz jak tyr, kurwa.
Jak to?
No, Mikołaj, do bogatyra. A to co kto tyra?
A. Ej, no bo tu mnie moby zabiją. No i padłem. Wiesz, twój, twój normalnie, twój piorun nic nie daje. Jesteś za low.
Jak to nie?
Jesteś zbyt low, żeby twój piorun cokolwiek robił. I wrzucam sobie buffa, bo... Nawet nie wiem, co ten buff robi, nie? Ale... W sumie muszę przeczytać. Um.
Idziemy do góry. To są skrzynki chyba.
Aha, dodatkowe obrażenia od ognia zwiększone o cztery do cztery.
Chodźcie, skrzynki. Boss.
Co? Gdzie?
Bosidło.
Po co? Wow, stary, gdzie ty tu przyleciałeś? Co to tutaj jest? Tak mogę go podpalić, tak? Więc będę go napierdzielał. Jaki damage idzie ode mnie i padłem. Au! Co ty padłeś, człowieku? Aris, ty padłeś? Czy mi się wydawało?
Ta, po tym co się.
Tak się ośmieszyć na YouTube, tak się ośmieszyć. Dwuręczny, kulisty buzdygan gniewu, to coś dla mnie. Chyba, nie? Czy nie? A i coś mi zjadł.
No, buzdyga nie był, dla ciebie.
Dla mnie, czy nie?
Dla mnie?
Dla mnie.
Chyba nie.
Aha, to ci mogę bufę.
Patrz to, co ja mam w łoni teraz.
Pokaż, gdzie jesteś. To jest ten buzdygan?
Tak. <laughs>
To masz bufę, dostajesz... Masz teraz większe obrażenia od ognia.
O, to dobrze. Fajnie się świeci.
No, czyli mamy dwie postacie fire. Że tak powiem, jak na razie, bo ja na razie jestem fire. Potem będę leśnym gnomkiem. Dobra. Loading.
Walę pod osiemdziesiąt pięć hity.
No to ładnie, ja też walę, ale w sumie jak połączę wszystkie skille, nie? A ty nie masz tych skilli, które ja mam właśnie. O, widzisz, co ja robię z mobami? <laughs> Przecież trójka jest, ej! Przecież ten, te Inferno, nie? To robi takie spustosze-, spustoszenie, że to jest kosmos.
Spustoszę killing spree.
Spustoszenie! Dobra.
Gadaj!
Pentakill, kill, kill.
No dokładnie.
Dobra, ja teraz pobiję w miecz.
Zjadę tego wilka na solo. A, mówiłem, że zjadę wilka na solo.
Patrz, patrz, patrz! Jak walcz mieczem.
Miota nim jak szatan!
sto czterdzieści walę ze skilli.
Dobra, bijemy, bijemy. Ła! Yeah! Pięknie!
Bufę mi daj! Bufę!
No teraz to już sobie dałem, to lipa.
Dawaj, mamo, bufę!
No nie ma, bo ty mi many nie zwrócisz.
Mamo! To się goni.
Dobra, idziemy, idziemy dalej.
Tyr cię zjedzie.
Idziemy ja dalej. No, trwa regeneracja umiejętności, to co ja ci zrobię, człowieku? Nordycki coś tam leży. Mikołaju, coś dla ciebie.
Weź sobie.
A, pięćdziesiąt sztuk złota, to ja sobie... A, właściwie wezmę wszystko, sprzedam. Sprzedam potem. Jakieś itemy, no w końcu kupię, nie? Z miasta, bo... Jarać. No nie, tylko nie na mnie, ja mam pięć H P, ratujcie mnie! Ludzie! Pomocy, mamo!
Nakurwiam z łuku!
Macie, jarajcie. O, zabiłem niedźwiedzia!
Który,
Artemidow, pomóż mnie! O, ho, ho, ho.
który miał resztkę H P.
No patrz, jakiś orzeł mnie zjadł. Którego zabiliście i tak. Zobaczymy, gdzie się zrespię. No nie, tylko nie na początku, fuck. O, tutaj coś mnie bije.
Tam są moby.
Nic, dobra, idę do was. Idę, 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 już biegnę. Nie. Wow, stary, żeś tutaj zdżunglował teraz mobki. O, level up.
O, dzięki! Ratowałeś mi dupę.
O, ukończona misja, ej.
Gdybym kurwa nie oddał questa, to byś zginął. Całą pytę.
<laughs> No tak, bo by nie miał umiejętności. Znaczy many, życia, nic by nie miał. Dobra, em, czyli możemy dodać sobie kolejny punkt. Dodajemy w Inferno, ale będzie teraz normalnie ciachało. Kos- kosmogonicznie.
Dobra, w inteligencję ładujemy tu punkciory. Ehm, co teraz? Wziąłeś jakiś kolejny quest? A jest.
Eee, dobra.
Fenrir, wilk e, lodowej norze. Wilk w lodowej norze. Dobra, idziemy.
No to tutaj, Kinia
No, w- wchodzimy tak, tutaj jaskinia Ulfa Juda.
Ej, to może może do miasta pójdziemy.
Co?
Idziemy. Do miasta może.
A po do, do miasta.
Potów nie mam!
No dobra, to idziemy, bo w sumie ma, ma rację.
To zahacz o monopolowy, kurwa.
Ma... <laughs> No właśnie, całodobowe są. E, dobra, to w takim razie masz kamień e, teleportacyjny do miasta? Czy jak to masz? Dlaczego jestem niewidzialny? Aha. Takie baty. Dobra, e, ej, tu jest fajne echo. Podoba mi się. Używaj kamienia. Ej, no. Może tutaj ogień będzie robił większego damage'a. Dobra, e, ludzie, e, no miasto dalej.
Po co miasto?
No nie idziemy?
Idziemy, tam nie, nie ma miasto, nie.
To dalej, bijemy. To bij. W sumie na razie nie ma tyle mobów, to jakaś ta zimna jest komnata, żeby tu ko- cokolwiek zrobić. Nic, dobra. Dwa mapki.
Ja potów nie mam!
To nic, tankuj. Tak masz więcej damage'a.
Patankuj bez potów, no to jest naprawdę mocne.
To cię zaraz badam celu.
Cuda też się zdarzają, nie słyszałeś? Oj, tu jest dosyć dużo mobów. Nie trafiłem jeszcze. Przejarane, przejarane.
Padłem przez was, bo potów nie mam.
No bo po co się wpierdzielasz w pięćdziesięciu?
Bo zabiłem czterech.
O, o, o,
Wow, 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 ej. Się tutaj dużo, dużo ich zrobiło. Ej, ja z łapy biję po pięćdziesiąt, czy tylko mi się wydaje. Kolczasta tarcza woli jest w skrzyni, jeżeli kogokolwiek to interesuje.
o. Podnieś sobie lik.
Leginsy i to wszystko.
O, dobra. Czyli nikt tego nie bierze, no to ja to biorę na... Na sell. Jest to coś może dla mnie. Ej.
Krytyczne obrażenie sto pięćdziesiąt trzy.
Dwuręczny miecz. Dobra, um, coś ja chciałem. Ja chciałem co? Ja chciałem? Nie pamiętam, co chciałem. A chciałem zobaczyć to i chciałem zobaczyć to, dobra. Ech, ciśniemy. Nie, po dwadzieścia bije.
A mnie zbugowało.
To padnie. Patrz, jak ładnie teraz Inferno je, zjada ich. Co tu się stało? Ej, a widzicie tego...
Nie wiem, co się złoży.
Widzicie tego tutaj Hiniola? Taki przymulony pod tą ścianą. Taki golem tu. To jak to będą takie bossy, to ja kosmos.
To jestem ja. W przyszłości.
Co to jest kordelas? O, mogę sztylet sobie założyć. Ale wężowy kij wytrzymałości jest lepszy. A, tu mamy niezamrożonego niedźwiadka. No wiele rzeczy tutaj jest zamrożonych. Czuję, że mi jaja marzną.
Góra?
No do góry musimy iść. Znaczy nie musimy. A, bo tutaj dużo mobów jest. Dasz radę bez potów?
Nie wiem, już padam.
No to muszę...
I właśnie padłem.
Wow, dostałem omdlenie, nie?
W tym
I padłem. No ale dobra, no. Okej. Orson tam się napierdziela z nimi. No to ten niedźwiadek żyje. Idziemy tam. Patrz, jaki damage idzie. Oni zero szans tu mają. Gorzej jak jest ich więcej.
O, duży napój many i napój many. Wow. A czemu ty wziąłeś napój many? Na cholerę ci napój many.
Nie, napoje H P. Napoje H P wziąłem.
No nie wiem, nie wierzę ci. Weźmiemy to na sel, weźmiemy... O, napój życia i napój many. Fajnie. Tu. O, długie berło i sześćdziesiąt sztuk złota. Ile tu mam? O, siedem tysięcy złota nagle się <laughs> zrobiło. Troszkę dużo. No jak, nie w tym miejscu rzucałem przecież podpalenie. Check this out! O, padam.
P.
Dobrze, dajesz radę, tam wytrzymuję. No i ja padam. No i padłem, dobra, wstajemy. Dalej. Już. Respawn. Ach. A, nie to. No jeszcze drugi raz. A, ma szybki cooldown już. Ta umiejętność. Chodź, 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 chodź tu. Idziemy tam. Musisz krzyczeć.
Tak. Czarny nyga.
Nie obrażaj mnie, tak? Grubasie. Jest tu coś ciekawego? Ale no, przy... kurwa, nikt mnie tu nie wpuści. Ja pierdzielę.
O, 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 o. Trzeba się do...
O! No to mi pomóżcie, bo się wkopałem.
To się, to się odkop.
Już się odkopuję.
I chyba bufę narzuciłem. Jakoś tak, nie wiem. Nie jestem, nie, właśnie nie jestem tego pewien. Dobra. Napój many. O, tu jest nordycki hełm wytrzymałości, dosyć mocny, nie wiem, zobacz tam. W tym drugim. Interesuje cię? No tu jeszcze coś.
No ba.
No i kolczasta e, tarcza.
No teraz patrz, jak wygląda.
Gdzie jest?
<laughs>
Co ty masz na głowie, człowieku? Nie powiem, jak wyglądasz, bo to idiotę z siebie teraz zrobiłeś.
Jeszcze jakieś aluzje?
Tak. Ale poty. Pijcie się. Idziemy tu do góry, tak? Czy nie? Mogę zbijać, to zbijać wszystko, nie? Dobra. O ty. Jarasz się. No nie, dwa wilki to, to za dużo. Jezu, ile tego.
Ciebie, dwa wilki, to za dużo.
O, tu był kryształ te...
Ja walczyłem z całymi hordami goblinów.
Co to jest kryształ Texaco? Ej, bo mnie trzy, trzy moby biją. Mnie tu niuczą trzy moby.
Help! Help!
No help, help, a sam padam.
Padłem. Koksem.
No ja mam cztery H P, stary.
Powerade.
No i mnie zabiło.
Mówiłem, wracamy się do miasta po poty.
Ech.
To nie.
Po co? Ja żyję, ja nie wiem, o co chodzi. Jeszcze no.
No dobra, ty tam...
Ty też proszę.
Te dziesięć minut wytrzymasz, nie? Bez pot.
Co chwilę, żeby padać?
Oj tam, oj tam. Ja gram magiem, nie padam jakoś i... Jest dobrze.
Mhm. <laughs> Tak, tak, nie pada.
No nie. To jest tylko...
Co za ściema.
To jest tylko...
Co za blef
To jest tylko twoje złudzenie. Tak naprawdę ja żyję.
Optyczne.
No przecież żyję, non stop.
Optyczne, tak?
Non stop do ciebie mówię. Przecież tak żyję. Ktoś ominął sześćdziesiąt sztuk złota. To to ja sobie zebrałem, dziękuję bardzo. Jezu, ile tych mobów tutaj jest jeszcze? Aztecka korona. Nordycki plecki. Garstek. Cholera, ja podpalam trupy. Co to tutaj? Tutaj nic nie ma. Tutaj coś było. O, mam nordycki hełm woli. Interesuje cię coś takiego?
Pokaż.
Eee, nordyckich... Czekaj. Gdzie to jest teraz? osiemdziesiąt jeden obrony ma, także jest ładny. Czekaj, bo teraz muszę to znaleźć. Kije, tarcze, długie, hełmy nordycki, hełm woli. O kurde, nie to kliknąłem. Skład nordycki, usuń. Wy- wywaliło się czy nie?
Nie.
No to ja tego nie mam. A nie, czekaj. No nie mam tego. No ja to wywaliłem.
W składzie.
No patrzę, no nie ma tu właśnie, mówię ci.
To w broniach. Albo w zbrojach.
No tak, nordycki hełm woli, ale w tej w broniach. No nie mam tego, poważnie. No nie wiem, ja to wyrzuciłem. To coś się zbugowało.
No to nie ma tego. Skasowałeś item.
No to chuj, no.
Ty brudzie.
Najwyżej.
Moje pieniądze za las.
Ile, ile ma twój hełm, to ci powiem, czy był lepszy.
osiemdziesiąt jeden
No to tamten był lepszy, dobra, no idzie.
plus sześć do coś tam, coś tam i cztery, coś tam, coś tam i trzy, coś.
No ten miał osiemdziesiąt trzy i coś tam, coś tam plus trzy. Także nie wiem, czy był lepszy.
No co za brud.
Także nie wiem, czy był lepszy, no dobra, no. Poszło, minęło, no. W tej grze jest dostępne przecież ile? sto tysięcy itemów, tak? No sto tysięcy itemów, także no. Co ty chcesz? Znajdziesz sobie inny. <laughs> Zapewne. O, kto miał level up?
Ja.
Ej, no ty coś wpierdzielasz tam, ja to słyszę, też sobie zaraz idę zrobić, bo ładno się zrobiło. Uuu. Jakaś kobieta tutaj i screaming robi. Pomóż mi!
Uzi.
O tak, napój życia, to się przyda. Męski plus... Nie, tutaj nie. Wypierdzielać na to, już uciekać. Ula! O, skrzynie, skrzynie, skrzynie. O, te. O, nareszcie mam więcej niż jeden pod życia. Normalnie dwa. Wow. Czemu ja mam tankować? Hello? Chyba mamy tanka, tak?
Ła! Uciekać! Wypadł, wypadł, wypadł. Nie, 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 nie. Coraz mniej H P. Aż pota nawet nie zdążyłem łyknąć. No to lipa. A Boże, teraz przejść tą całą lodową komnatę to też tak naprawdę. Mmm, kosmos.
Chyba źle idziemy.
Bo? Dobrze, tam jest wyjście, stary. Widzisz na mi...
Do góry.
No tak, my poszliśmy do góry, żeby moby zbić, nie? Żeby expa sobie narobić, a ogólnie powinniśmy iść w prawo. Bo ja, mi tak wskazuje quest, bynajmniej. Ja już tutaj do was dochodzę, także... Spoko. O, jakby reggae takie rytmy to były. Nic, dobra, idziemy tam do tego. Zobaczymy co... Teraz którędy. Aha, to musimy się cofnąć. O, tu cię Orson coś bije. No, nie wchodź bez tanka, mo...
Snipe wchodzi pierwszy. To nie.
Nie, nie interesują mnie greckie liginsy, ja nie jestem Grekiem. Jestem Egipcjaninem, jestem z tego dumny! Jestem Black Nigga!
Haha, czarny murzyn z Afryka.
Tak. Jestem czarny murzyn z Afryka, ale zobacz z jakim powerem. Ej no, jakieś lagi masz na serwerze. Co to jest? O, to był napój many.
To padł.
Eee, kto jest Grekiem? Jest ktoś u nas Grekiem, czy nie?
Tak, ja.
No to Orson, coś zebrałem dobrego dla ciebie. Chyba dobrego, nie wiem, zaraz zobaczymy. Ła, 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 ła. Dobra, em, to jest teraz tak, chwila. E, bronie.
Jak time?
Co? Spoko, jeszcze cztery minuty. Um, Orson, co to było, cholera?
Była jakaś broń chyba. Chociaż? Nie, zaraz, co to jest? Może... A jest, brutalny grecki nadgarstnik. Chcesz to?
Daj zobacz.
Gdzie tu się wywalało itemy? A, odłóż, nie? Czy nie?
Tak.
O, jest, udało się, dobra. Zobacz sobie. A my tam idziemy. A tutaj już spokojniej widzę, taka większa cisza. Już, Orson, możemy wchodzić? Do lodowej rozpadliny? Do następnego odcinka? Dobra. Dobra, to kończymy ten odcinek. Ehm, cóż, w takim razie zapraszam was do komentowania, subskrybowania and thumbs up komentował
Orson.
Easy.
i D J Pallaside. Trzymajcie się ciepło, cześć i do następnego odcinka.